Burmistrz Minneapolis Jacob Frey mówi, że jest naprawdę dumny z tego, że ma największą społeczność somalijską w kraju.
Thank you. Um, the mayor of Minneapolis, Jacob Frey, is saying that he's actually proud to have the largest Somali community in the country, and his police chief is,
Bo jest głupi.
Well, he's a fool.
well, his police chief is also saying the
Okay, I don't. I wouldn't
Ja
might.
be proud to have the largest Somalian.
bym z tego nie był dumny.
Look at their nation.
Popatrzcie na ich kraj, popatrzcie, jaki zły jest ich kraj.
Look how bad their nation is. It's not even a nation. It's just a people walking around killing each other.
To nawet nie jest kraj, to po prostu ludzie chodzą i zabijają się nawzajem.
Look, uh, these Somalians have taken billions of dollars out of our country.
Słuchajcie, ci Somalijczycy wyciągnęli z naszego kraju miliardy dolarów.
They've taken billions and billions of dollars.
Wyciągnęli miliardy i miliardy dolarów.
They have a representative, Ilhan Omar, who they say married her brother.
Mają przedstawicielkę Ilhan Omar, o której mówią, że wyszła za swojego brata.
That's a fraud.
To oszustwo. Teraz próbuję temu zaprzeczać, ale tak naprawdę nie da się temu zaprzeczyć, bo wiecie, to się dopiero co stało.
She tries to deny it now, but you can't really deny it 'cause, you know, this happened. Uh, she shouldn't be allowed to be a congresswoman, and I'm sure people are looking at that.
Nie powinna mieć prawa być członkini kongresu i jestem pewien, że ludzie się temu przyglądają i powinna zostać wyrzucona do diabła z naszego kraju, a większość tych ludzi zniszczyła Minnesotę.
And she should be thrown the hell out of our country. And most of those people, they have destroyed Minnesota. Minnesota, you have an incompetent governor. You have a crooked governor.
Okej, Minnesota, macie niekompetentnego gubernatora, macie oszusta gubernatora.
He's crooked as hell, but he's incompetent. Uh, Walz is, he should be ashamed.
Jest przekręcony jak cholera, ale jest niekompetentny.
That beautiful land, that beautiful state.
Walza. Powinien się wstydzić za tą piękną ziemię, za ten piękny stan.
It's a hellhole right now. And the Somalians should be out of here.
Teraz to jest piekło na ziemi, a Somalijczycy powinni stąd wypieprzać.
They've destroyed our country. And all they do is complain, complain, complain.
Zniszczyli nasz kraj i tylko narzekają, narzekają, narzekają.
You have her. She's always talking about the Constitution provides me with, uh, go back to your own country and figure out your Constitution.
Macie Ilhan Omar. Ona ciągle mówi o naszej konstytucji, no niech wraca do swojego kraju i rozgryzie sobie swoją konstytucję. Tylko narzeka na ten kraj, a bez tego kraju nie byłaby w zbyt dobrej sytuacji.
All she does is complain about this country. And without this country, she would not be in very good shape.
Prawdopodobnie w ogóle by nie żyła.
She probably wouldn't be alive right now. So Somalia is considered by many to be the worst country on earth.
Somalia jest przez wielu uważana za najgorszy kraj na ziemi. Nie wiem, ja tam nie byłem i nie zamierzam tam być w najbliższym czasie.
I don't know. I've ne- I haven't been there. I won't be there anytime soon, I hope.
Mam nadzieję.
But, uh, what Somalia, what the Somalian people have done to Minnesota is, is not even believable.
To, co Somalijczycy zrobili w Minnesocie, to jest po prostu nie do uwierzenia. To jest nie do uwierzenia.
It's not even believable.